Słuchajcie, to zaledwie pięć dni sezonu, a przynajmniej pięćdziesiąt wyjątkowych historii, dlatego również wyjątkowy konkurs, takie cacko do wygrania, piny wszystkich drużyn. Zostańcie do końca odcinka, a teraz jedziemy z dziesięcioma przykazaniami Buzzera, o których powinieneś wiedzieć na początku tego sezonu. Zapraszam! Słuchajcie, naszą listę dziesięciu przykazań na temat tego, co powinieneś wiedzieć z początku sezonu, rozpoczynamy od Golden State Warriors. To już nie chodzi o to, że ekipa Warriorsów wyłapała, wyłapała dosyć solidne lanie na otwarcie swojej nowej hali od tych, którzy budzą w ostatnich dniach najwięcej em, tak naprawdę szacunku i przerażenia, co będą robić w dalszej części sezonu, czyli od Los Angeles Clippers. Słuchajcie, chodzi o to bardziej, co zostało powiedziane na konferencji prasowej po tym meczu, ponieważ naprawdę przez wiele ostatnich lat Clippersi nie doświadczyliśmy czegoś takiego, ponieważ to, co ekipa zrobiła Doca Riversa z ekipą Steve'a Kerra, to jest to, co ekipa Steve'a Kerra robiła prawie ze wszystkimi w ciągu ostatnich lat. I nie chodzi o to absolutnie, że ta ekipa się nie odbuduje po tym pierwszym meczu. Ja dalej stawiam na to, że to Stephen Curry zostanie M V P tego sezonu, ponieważ jak on za chwilę włączy tryb kosmity, to będziemy tak naprawdę szaleć na wszystkich social mediach i internecie pod względem tego, co on wyprawia. Ale słuchajcie, słowa Coacha Kerra zostaną naprawdę mi osobiście w głowie na bardzo długo, e, czyli to, co powiedział Kerr po konferencji prasowej, czyli słuchajcie, takie nocki jak z Los Angeles Clippers będą się nam przydarzać przez cały sezon. Tak naprawdę obudziliśmy się w prawdziwej reali N B A, a w ostatnich latach żyliśmy w świecie, który nie powinien istnieć. Bardzo, bardzo gorzkie, mocne i takie dające do myślenia e, słowa Steve'a Kerra, a dodatkowo jeszcze komentarz Draymonda Greena, który powiedział prosto: jesteśmy po prostu pier słabi i po prostu musimy być lepsi, dlatego numer dziesięć to to, co się dzieje w Golden State Warriors. Czekamy na ich odpowiedź, jedziemy dalej. Numer dziewięć na naszej liście to przede wszystkim Vince Carter i człowiek, który jako pierwszy w historii N B A rozpoczął swój dwudziesty drugi sezon na parkietach najlepszej ligi koszykarskiej świata. Słuchajcie, mało tego, warto wspomnieć o tym, że jeżeli Vince Carter dożyje do Sylwestra, to będzie pierwszym zawodnikiem, jeżeli rozegra chociaż jeden mecz w dwa tysiące dwudziestym roku, będzie pierwszym zawodnikiem dodatkowo w historii, który rozegrał mecz na przełomie czterech dekad. Dodatkowo jeszcze kilkanaście spotkań dzieli go od elitarnego klubu, e, zawodników, którzy rozegrali, e, tysiąc pięćset spotkań na parkietach N B A, a jest do tej pory zaledwie czterech takich graczy.
Warto wspomnieć o tym, że słuchajcie, kiedy Vince Carter w dziewięćdziesiątym ósmym roku rozpoczynał swoją karierę, to wtedy mistrzami aktualnymi N B A byli Chicago Bulls po tym ostatnim sezonie w Chicago Michaela Jordana. A tacy zawodnicy choćby jak LeBron James, Carmelo Anthony bądź Dwyane Wade byli jeszcze pięć lat przed swoimi wyborami w drafcie, dzięki czemu rozpoczęli kariery na parkietach N B A. Dzisiaj, jak wiemy, Wade już na emeryturze, Carmelo dawno przed telewizorem, a James walczy o kolejny tytuł w barwach Lakersów. Dlatego Vince, wielki szacunek i mam nadzieję, że mimo wszystko, tak jak wielu kibiców, zakończy się to wszystko na parkiecie w Toronto. Numer osiem na naszej liście, słuchajcie, to to, co się dzieje w Teksasie, czyli naprawdę jaja pełną gębą. James Harden na ustach wszystkich, nie z powodu tego, że zdobywa kolejne niesamowite serie punktowe, tylko z powodu tego, że nie dość, że mu nie idzie, bo to jest trzy celne trójki na dwadzieścia sześć oddanych podczas pierwszych dwóch meczów, no to słuchajcie, jeszcze tak naprawdę James Harden dokonał zamachu na samego siebie w meczu przeciwko Pelicans, próbując wyładować swoje emocje po faulu w ataku na jego osobie, jak złapał tą piłę, jak łupnął o, o, o parkiet, prawie sobie wybił zęby, dlatego wideo, wideo z tego, z tego, z tego wydarzenia tak naprawdę rozsadziło cały koszykarski internet. James, może Sneakersa, może Sneakers się przyda, trochę nerwów w pierwszym meczu przeciwko Westowi, a to on był lepszy, w drugim meczu to też West uratował dupska, dlatego na numer, numer osiem na dzisiaj na liście to małe jaja związane z Jamesem Hardenem, ale przecież wiemy, że będzie tylko lepiej, bo ten wariat jak za chwilę zaciągnie, to będzie zamiatał. Numer siedem na naszej liście, pozostając w Teksasie, przenosimy się do Dallas, gdzie trochę bardziej optymistycznie ostatnio niż w Houston, ponieważ tam gra duetu białasków, europejskiego duetu białasków w postaci Doncicia i Porzingisa. Słuchajcie, ciągnie ze sobą po prostu masę pozytywnej energii, pozytywnych komentarzy z prostego powodu. Widać, że te chłopaki przede wszystkim są strasznie szczęśliwi i panuje między nimi ogromna chemia, nie tylko na parkiecie, ale również poza parkietem. A na parkiecie szukają siebie nawzajem. Mark Cuban zaryzykował bardzo wiele, ściągając kontuzjowanego poważnie Porzingisa, dając mu maksymalny kontrakt, ale dzisiaj początek sezonu pokazuje, że naprawdę wiele ludzi na całym świecie jara się cholernie tym, tym duetem, a to, co chłopaki pokazują na parkiecie, em, pozwala myśleć, że może nawiążą trochę do najlepszych czasów, e, kiedy to na du- w Dallas rządził duet Steve Nash i Dirk Nowitzki. Szkoda, Dirk, że nie jesteś nie jesteś elementem tego wszystkiego, co się dzieje w tej chwili. Dallas, numer siedem, Porzingis oraz Luka Doncic.
Słuchajcie, rozpędzamy się, numer sześć na naszej liście to to, co się w tej chwili wyprawia w jednym z klubów z Florydy, czyli w Miami Heat. No, no Butler, no problem. Jimmy, jak wiemy, w tej chwili spędza czas ze swoją rodziną, narodziło mu się dziecko i jeszcze poczekamy na jego debiut w barwach Heat, ale to, co wyprawia młodzież w tym zespole, e, ja zawsze powtarzam, że jednym z moich ulubionych trenerów tej ligi to jest Erik Spoelstra, który, słuchajcie, oddając między innymi Whiteside'a e, bez żalu do Portland, e, tak naprawdę żegnając się z Wade'em i czekając na Butlera, tak pięknie wkomponował w nowy sezon młodzież w postaci Adebayo, Herro Ola, oraz Nana, że dzisiaj to, co w ciągu dwóch pierwszych spotkań wyprawiają Miami, naprawdę budzi pozytywny szacunek. To, że wygrali w Memphis, to jeszcze nikogo nie powinno zaskakiwać, ale to, co zrobili na parkiecie Świra, jadąc tak naprawdę na pożarcie do Milwaukee, walka do samego końca, nieustępliwość, walka w dogrywce. Świr naprawdę włączył tryb playoffs, żeby to wygrać, ale im się, jemu się to nie udało. Tacy zawodnicy jak, jak Nunn, który nigdy nie został wybrany w drafcie, e, tacy zawod, taki zawodnik jak, jak, jak Herro, trzynasty numer draftu tego roku, oraz ten Ade, Adebayo, z którego Popowicz zrezygnował tak naprawdę w ostatniej chwili przed koszykarskim mundialem. Pop, może to był błąd, bo może to Adebayo by naprawdę był tym czarnym koniem, który by ciągnął pod tablicami zespół Ameryki do czegoś więcej niż, niż, co, niż udało się osiągnąć w Chinach, ale naprawdę ukłony dla Spoelstry Miami, wygląda to świetnie, czekamy na powrót Butlera, będzie jeszcze lepiej. Słuchajcie, numer pięć na naszej liście to już nie tylko sentyment do jednego z najwybitniejszych zawodników na tej pozycji, czyli Derrick Rose. Uwielbia go każdy, uwielbiamy go wszyscy z prostego powodu. Derrick zawsze podnosił się z kolan i powracał, pokazując, że on jest w ogóle zdolny grać na poziomie N B A, że on może wchodzić z ławki, że dla niego zdobywanie punktów na poziomie kilku punktów to już jest tak jakby wrócić ponownie na szczyt, ponieważ wiemy, jak wiele kontuzji ten zawodnik przeszedł. Słuchajcie, ale początek tego sezonu w barwach Pistons to jest coś więcej, to jest coś, co przypomina nam ten sezon, w którym właśnie Derrick Rose jako najmłodszy w historii zdobył e, tytuł M V P. Z jakiego powodu najbardziej? Ponieważ w pierwszych spotkaniach Derrick miał naprzeciwko siebie Simmonsa, Younga oraz Brogdona, dużo młodszych zawodników, szybkich zawodników, ale to Derrick mijał ich bardzo często dosłownie jak przysłowiowe e, flagi na treningu, pokazując poziom gry na poziomie dwudziestu pięciu punktów i sześćdziesięciopięcioprocentowej skuteczności, co powoduje, że to jest dalej wulkan fizyczności połączony z niesamowitą szybkością. Miejmy nadzieję, że tym razem utrzymując taką formę, znaczy inaczej, forma jest, tylko zdrowie pozwoli właśnie, że to Derrick Rose wjedzie do meczu gwiazd, ponieważ na pewno ja i wielu Was na to zagłosuje, dlatego numer pięć to Derrick Rose, świetny początek tego sezonu.
Słuchajcie, zbliżając się do trzech takich najbardziej wyjątkowych wydarzeń początka, początku tego sezonu, oczywiście moimi oczami, ponieważ wy możecie mieć całkowicie inny obraz tego, co się dzieje w ostatnich kilkudziesięciu godzinach tej ligi. Numer cztery. To, co się dzieje w Nowym Jorku, czyli nowy król City, ponieważ tak trzeba nazwać Kyrie Irvinga. To, co wyprawiał w meczu przeciwko Wolves, pięćdziesiąt punktów, ani jednej straty i niestety niecelny ostatni, ostatni rzut, który mimo utraty równowagi, jakoś gdzieś tam między nogami, taki bardziej naprawdę streetballowy ruch, udało mu się oddać rzut, ale niestety ten rzut był niecelny, chociaż według E S P N-u był to najczęściej oglądany niecelny rzut w historii N B A. Słuchajcie, to co mu się nie udało przeciwko Minnesocie, udało mu się w pierwszych derbach tego sezonu Nowo Jork, Nowego Jorku, ponieważ to właśnie game winner i te ostatnie siedem punktów Irvinga przeciwko Knicks pozwoliły, że na dzisiaj do kolejnych derbów to właśnie Brooklyn rządzi miastem. Nie chciał grać z LeBronem, średnio to wyszło w Bostonie. Dzisiaj widać, że jest szczęśliwy, dzisiaj widać, że najgorsze ma za sobą. Miejmy nadzieję, że takich kolejnych niesamowitych kosmicznych meczy w wykonaniu Irvinga będziemy wiele, ale to co najważniejsze, Nowy Jork doczekał się wielkiego nazwiska, które dzisiaj, co zaskakuje pewnie wielu, mimo wszystko znajduje się na Brooklynie, nie w Madison Square Garden, ale to Irving, czwarty na, na mojej liście. Słuchajcie, i tak doszliśmy właśnie do pierwszej trójki według Buzzera tego, tych najważniejszych pierwszych dziesięciu wydarzeń, które się dzieją na parkietach N B A. Numer trzeci, trochę w szerszej perspektywie. Atak młodości, atak młodości w postaci przede wszystkim, ja mam akurat na sobie koszulkę Garnetta, ale oczywiście Karl Anthony Towns, popularny Kat, do tego to, co wyprawia Jastrząb z Atlanty, czyli Trae Young. I na końcu to, co wyprawia gość, który jeszcze osiem lat temu nie grał w koszykówkę, Pascal Siakam w Toronto. Słuchajcie, atak młodzieży przez duże A, przez duże M. To, co wyprawiają tych, co to, co wyprawia tych trzech wariatów na początku sezonu, naprawdę budzi ogromny szacunek. Tak naprawdę chłopaki, em, można powiedzieć, swoim, swoim blaskiem e, naprawdę oślepili wielu czołowych zawodników tej ligi w ostatnich lat, w ostatnich latach. Takich wyników jak Karl Anthony Towns, takich statystyk nie wykręcał jeszcze żaden inny wilk w historii tego klubu. E, Popularny Kat ma szansę tak naprawdę rozjechać wszystkie rekordy Kevina Garnetta, który, jak wiemy, jest żywą legendą klubu, klubu z Minnesoty. Dodatkowo Pascal Siakam po odejściu Kawhia do Clippersów pokazuje, że naprawdę w ciągu kilku lat to jest gość, który, słuchajcie, jeszcze dwa sezony temu rzucał cztery punkty na mecz, osiem lat temu nie grał w ogóle w koszykówkę, dziś podpisał kontrakt na ponad sto baniek, już ma miśka na, na palcu i pokazuje, że on ma zamiar wjechać w tym roku do All-Star Game.
A to, jeśli chodzi o tych trzech trójkę, co wyprawia w ostatnich dniach Trae Young, pokazuje, że naprawdę w Atlancie wyrasta nam super gwiazda, ponieważ te pierwsze mecze i to, w jaki sposób Young wziął na swoje barki zdobywanie punktów w końcówce, te tróje sprzed ryja rywali i te trójki tak naprawdę przesuwając linię za trzy punkty, można powiedzieć na połowę, pokazują ogromny potencjał, pokazują od, ogromną łatwość em, zdobywania punktów i to, że tak naprawdę nie możesz odpuścić tego zawodnika od momentu przekroczenia przez niego em, linii połowy, dlatego atak młodzieży to jest właśnie na trzecim miejscu listy Buzzera z początku sezonu. Na przysłowiowe pudło z numerem drugim wjeżdżają ci, których jeszcze chwilę temu bym umieścił na miejscu pierwszym. Los Angeles Clippers. Słuchajcie, to w jaki sposób Los Angeles Clippers zaprezentowali swoją moc w meczu otwarcia sezonu przeciwko Lakers, to w jaki sposób później pojechali i przebiegli się po Golden State Warriors, pokazało jedno. Pokazało to, że ten zespół od samego początku nie potrzebuje żadnej, jakby to powiedzieć, żadnego etapu budowy. Trochę inaczej to wygląda w Lakersach. Tam jest naprawdę jeszcze sporo bałaganu i to pewnie chwilę potrwa. Ale słowami swojego przyjaciela Marka Ganczaruka powiem jedno. Pamiętajmy, że do zespołu już dobrego, do zespołu prowadzonego przez świetnego trenera Doca Riversa, Riversa dołączyło dwóch supergwiazdorów tej ligi. Jeden jeszcze nie gra, drugi już gra i pokazuje to, co pokazuje Leonard w ostatnich dniach. Kto mało zauważa, słuchajcie, ten zawodnik w pierwszych trzech meczach tego sezonu dwukrotnie poprawił swój rekord kariery, pokazując, że grając mniejsze minuty potrafi bardziej kreować swoich kolegów. To jest niesamowite. Dodatkowo to, w jaki sposób broni Patrick Beverley, to w jaki sposób Clippersi nawet na chwilę, nieważne jak, jaką wielką przewagą e, wygrywają ze swoim rywalem, to w jaki, jaki jest moment, e, czy to jest pierwsza, czy ostatnia kwarta, oni po prostu idą po swoje. Ale to wszystko jest jeszcze co najlepsze przed nimi, ponieważ tak jak wiemy, właśnie Paul George dopiero powróci za około dwóch, dwóch i pół tygodni. A dlaczego nie są na, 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 na całym szczycie listy Buzzera z początku sezonu? No właśnie. Ano dlatego, słuchajcie, że na szczycie dziesięciu przykazań Buzzera z początku sezonów znaleźli się Phoenix Suns. Z prostego powodu. Drużyna, z której szydziliśmy w ostatnich latach, czy będąc ich kibicami, czy nie. Drużyna, która była pośmiewiskiem. Drużyna, która w zeszłym sezonie tak naprawdę bardzo często mogła już iść do szatni i nie wychodzić po pierwszej połowie, przegrywając kolejne mecze trzydziestoma punktami. Po świetnym otwarciu em, przeciwko Sacramento poszli na bitkę, do, jadąc do wysokich gór Colorado, gdzie dopiero po dogrywce przegrali z potęgą, jaką w tej chwili są Denver Nuggets. Wrócili do siebie na swoje śmieci, witając tych, którzy budzą, tych, o których dopiero co mówiłem, tych, którzy budzą taki potężny strach przed całą ligą, czyli Clippersi, Phoenix nie uklękli, nie dość, że stracili Aytona, który bierze coś, bądź brał coś, czego nie powinien brać, został zawieszony, jak wiemy, przez ligę na dwadzieścia pięć spotkań, mimo że stracili Rubio, który nie wybiegł na parkiet w spotkaniu przeciwko Clippersom, Phoenix zapodali w samej tylko drugiej połowie Clippersom siedemdziesiąt pięć punktów, a ta dodatkowy smaczek tego meczu w postaci wymiany zdań między Bookerem a Beverley to jest dodatkowy aspekt, który warto w tym meczu zapamiętać. Czy to jest przełom w Phoenix? Nie wiemy, ponieważ zawsze mamy na to nadzieję, ale to właśnie nowy coach Monty Williams pokazał, że może z największego pośmiewiska w ostatnich lat Phoenix przynajmniej ruszą się trochę w tabeli konferencji zachodniej i dla mnie to jest największa sensacja, ten ostatni mecz właśnie przeciwko Clippers ostatnich kilkudziesięciu, kilku dni, em, kilkudziesięciu godzin i kilku dni, e, w N B A, dlatego to Phoenix Suns numerem jeden na naszej liście. Słuchajcie, na zakończenie obiecany konkurs, wyjątkowy konkurs, bo wyjątkowy sezon. A do wygrania przypominam piny wszystkich drużyn N B A, oczywiście dodatkowo konferencji wschodniej, zachodniej oraz logo N B A. Jak możecie wygrać te cacko? W prosty sposób. Odnosząc się do tego, co dzisiaj dla Was nagrałem, komentujcie, jakie wydarzenia dla Was zrobiły większe, jak byście to poprzestawiali, może Wy macie jakiekolwiek jeszcze dodatkowe wydarzenia z początku sezonu, które byłyby bardziej wartościowe, bądź może o których ja zapomniałem. W ten sposób, komentując cokolwiek na Buzzer Channel od dzisiejszego odcinka i kolejne trzy, czyli gramy przez miesiąc, najciekawszy komentarz nagrodzę właśnie tym, że do zwycięzcy poleci taki niesamowity zestaw pinów wszystkich drużyn N B A. Słuchajcie, dodatkowo zawsze proszę, namawiam i nie wstydzę się zaprosić do odwiedzania sklepów Mat Shop, zaprzyjaźnionego sklepu dwóch przyjaciół, którzy tak samo kozują każdego dnia. Oczywiście również całą ekipę, e, pozdrawiam sklepu Koszykarza, która wspiera Buzzera, która pomaga ile może i zawsze jest wszędzie z nami tam, gdzie Buzzer organizuje kolejne eventy, dlatego zapraszam serdecznie do tych dwóch sklepów. Na dzisiaj to tyle. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Do usłyszenia. W czwartek wjeżdża Buzzera Bajera numer dwa. Słyszymy się niedługo. Hej, hej, tu Buzzer N B A. Do zobaczenia.